Witamy was, was wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony nie...
Nie, nie, fail, dobra.
Kurwa. Jeszcze raz, czekaj, ustaw się tyłu.
No, jestem.
Wyłączyłeś nagranie.
No, pewnie.
Dobra. Trzy. Dobra.
No.
Hej, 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 siemano wam wszystkim. Z tej strony Niemen, a dzisiaj ze mną standardowo grają Kordek i Patryk zwany Ogamex.
<laughs> Siemka, siemka.
Witam, witam.
Się witam.
No, to by było tyle.
No.
Yy, kolejny odcinek, już trzeci, tak, to już trzeci odcinek z Minecrafta zwany MultiMod's-Survival.
Ta. Nie wiem, pomysłodawca.
Ja dzisiaj będę łączył naszą platformę pod dom, a
No, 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 dobra, nie muszą wiedzieć, co robimy, nie? Znaczy...
a chłopaki nie wiem, co będą robić. Dubać w nosie będą.
Kopać.
Tak, idę kopać w nosie.
A ja będę stawiał klodę.
<laughs> Tak, pro, pro, pro.
Mam nadzieję, że na nowym mikro będzie mnie lepiej słychać.
No, ja tu tak nagrywam, tak eksperymentalnie na M P cztery.
Aha! I, i ten, przepraszam wszystkich za jąkanie się w ostatnim odcinku, bo to była porażka.
Co? Co, jąkałeś się?
No stary, potem oglądam, a tam oją, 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 <laughs> takie, takie jąkanie się, a ja o nie.
O, jąk, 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 jąk. Ej, czekaj, sprawdzę, czy mi się nagrywa dźwięk z gry.
Było na przykład ja, ja, ja.
Tak, jo, jo, ja, jo, dobra. Dobra, dobra, dobra. Coś się nagrywa.
<laughs> Kiedy nagrywamy Harlem Shake'a? <laughs>
Yy, yy. Nie wiadomo, <laughs> może w autobusie.
Aha, no tak, i przepraszam wszystkich bardzo serdecznie, że w ostatnim odcinku, który jeszcze nie został wrzucony, yy, nie no, ja, ja na pewno wrzucę, a dokładnie drugim, gdzieś tak nie wiem, w połowie czy coś, moja głupia mała siostra <laughs> musiała iść spać i no, ale mała i musiała iść spać i po prostu nie mogłem gadać, no, taki problem, no ale już postaram się nagrywać w takiej porze, żebym mógł do was, jak zawsze, bez sensu i głupio nawijać.
I nie wiadomo, czy zostanie. No, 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 nie taka głupia.
Dobra. Yy.
Patryk, co żeś tu zrobił za śmietnik? Ja nie mogę.
Kurde, zapomniałem, jak się robiło miecz.
Daj... Ej, macie może stone'a? Co to jest? Junglewood? Co? What the fuck? Co to jest?
Wy, wytłumaczę ci to za chwilę, albo nie wytłumaczę, nie wiem.
Aha, bo ja wziąłem po prostu coś innego.
Nie ruszać tej tu skrzynki na samym końcu, bo zabiję. I tej po prawej też nie.
O, właśnie.
Synku, nie ruszaj tego.
Ej, ktoś mi, ktoś mi chyba zrąbał stone'a. Ugh.
Poszukaj w skrzynkach.
Ten shield jest bardzo podobny do żelaza.
Dobra.
No, dobra. To lecimy.
To wy tam coś róbcie, bo ja muszę Nasz dom skończyć.
No to ja zbieram materiały, Korduś ci dostawi, zrobi z tych materiałów coś i dostarczam tobie.
Coś.
Cosik.
Bo
Ej, to jak w tym drugim piecu będę robił na przykład yy, z cobblestone'a stone, to wyjdzie dwa razy?
jest szansa na to.
O, no to nice.
A da się tu przepalać kobla w ogóle? Chyba nie.
Nie da się.
No właśnie. Dobra, zos- zostawcie tego furnace'a, bo on już się nie przyda.
Ale chujnia. Tak naprawdę.
Synek, jak ty się wyrażasz? To mogą dzieci oglądać.
Oj tam.
W ogóle to ktoś ogląda?
Creeper chodzi mi po kopalni.
Dobra, no to...
Co? Przepraszam. Tak. Powie powiedz to w kilku językach.
Yy. Yy. <laughs> Sorry. Sorry. <laughs>
I co, koniec?
Nie wiem, auf Wiedersehen chyba do widzenia, bo nie wiem.
<laughs>
Korduś, haha, już się zbiera.
Entschuldigung to chyba po niemiecku, ale nie wiem.
No to Undeschuldigung. <laughs>
<laughs> Dobra, nieważne.
No, co ja miałem, bo tak latam, latam, a nie wiem co miałem, ale już wiem co miałem.
Nie wiem. Ja to tak pokażę kopalnię Patryczka, Ogameksa. Kij wie, jak on ma na imię.
Mówmy Patryk.
Szkielet.
Mówmy Patryczek, bo Gamek dziwnie brzmi.
Tak, nikt nie wie, jak on nazywa się. I nazywa się, ma na imię.
Nie wie jak on nazywa się. Hej.
Ty, ej. Gdzie, gdzie ty w ogóle, Patryczku, jesteś?
W lewo od tego wyjścia.
W lewo od wyjścia. O, znaczy się tak zapytam, od którego wyjścia? O, już wiem, dobra.
Tam jak schodzisz po drodze też.
Do, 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 spokojnie.
Dobra, idę.
Tak nie trafisz.
Trafiłem. Słyszę ciebie z ty.
Turum, turum, turum.
Ty. Boże, przepraszam, pomyliłem cię z Endermanem.
Mm, dobra.
Sorry.
<laughs> Nie no, no, mała różnica, co tam.
No wiem. Ty masz złotą zbroję.
Też... Patryk też kradnie, nie?
No.
No. A jak coś, to tu masz jak...
Patryk jest brzydki. <laughs>
No, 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 nie obrażaj go, no on tu robi za mudzina, no.
No, przepraszam.
Patryk, chodź tu. Weź to wykop.
Mm.
To tu.
Wow.
Już, już.
Aha, i nie na sto procent, ale zapowiadamy drugą serię z Minecrafta yy, biomy.
Biomy, no. Parę więcej modów. Raczej bez Patryczka, bo chyba mu nie pójdzie.
Nie wiem, jak, jak to się do, dokładnie na, nazywa? Coś tam Biomes X L?
Ekstra wiąz.
Extra Biomes X L, no i jeszcze parę modów dorzucę może.
A Extra Biomes? No właśnie. Nie no, znaczy no nie wiem, ale po prostu w tych biomach mi się tak podoba te drzewa i w ogóle wygląd wszystkiego.
No, ładne jest, ale...
Takie mua.
No ale Patryczkowi może nie odpalić. <laughs>
No to Patryk kupi kompa nowego.
No. Tak, o, pstryk.
Tak, obstryk.
No.
No, wszelkie dotacje będą mile widziane.
<laughs> Tak, podaj numer konta, nie?
No, no. Ta, podaj numer domu, to ci może przyślą.
Joined your channel.
Y.
O, please był.
Co to za... Echo mam, ej, weźcie.
E, push to tak sobie ustaw.
Napisz...
User in your channel was kicked from the server.
No, kto go kiknął?
Ja, bo napisałem nagrywamy.
Mogę, mogłeś go zostawić, dałem mu mutę.
No nie.
Co? No, <laughs> utonął.
Meine kill is end.
Dobra.
Ja mam chyba z dziesięć.
Nie mam drugiego. Kurna. Idę sobie zrobić żelaznego, będę pro.
Tylko mam pięć.
Ty, czekaj.
Dobra, już się nie chwal i, i tak wiemy, że ja wszystkie te twoje żelazo znalazłem.
No.
<laughs>
Ty chyba tylko zużywasz.
Właśnie ani, ani jednego, nie, na jedną siekierę, nie, czekaj, jaka to jest? Nie, to jest jeszcze, ka- a, miecz sobie zrobiłem. No to dwa zużyłem, no to
A jak siekierę, to w skrzynce jest chyba z dziesięć.
Dobra, nie, na razie mam siekierę. Zrobię sobie z dwa kilofy może. A co? Stać mnie.
Hm.
Yy, Boże, tak się robi kilofy. A czemu się... Boże, wziąłem, znowu wziąłem tin.
No bo ja też to wziąłem. Się dziwię, że chyba zapomniałem, jak robi się miecz.
Cholera, bo to... No bo to ma taki wy wygląd jak ten, jak żelazo w, w innym teksturpaku.
No.
Tym standardowym.
No, w normalnym też.
No nie ma żelaza.
No serio nie ma żelaza. Patryk, nakop tam trochę.
Aha, ja wziąłem.
No dawaj.
<laughs>
<laughs> Chodź do mnie.
No idę, gdzie ty jesteś?
Ej, nie men...
Kopalni?
Pośp...
Ej, ale róbcie tą kopalnię jakąś taką ładną, a nie jakieś takie
Korduś, weź go, nawiguj.
Po co ci ładna kopalnia?
dupy, dupy i krzywe wiksy.
Na razie mam mieć... No, Boże.
Ej, a obsydian potrzebujesz?
Nie.
Dobra, to potem zrobimy szyb, nie? Osobny.
Dobra, chwila, chwila.
Gdzie ty jesteś, Patryk?
Stop, czas. M moja kolej na gadanie, tak? Dobra, dzięki. Niemen, pośpie...
La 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 la.
Niemen, pośpiesz się.
La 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 la. <laughs> Nie no, dobra. O, widzę cię.
Zara mnie rozsadzi, dobra.
Dobra, cicho! Kordeusz siedemdziesiąt przemawia.
O, Niemen, kończ ten dom szybciej, bo ja muszę gdzieś magazyn postawić. Taki coś.
No stary, jakby mi dał... Gdzie ty jesteś?
No, w jaskini.
Jacuzzi!
Jakie Jack... Nie, nie, nie. Jak się w to zagłębię bardziej, to mnie coś trafi.
<laughs> Nie no, to jest, to była lawa, taki joke.
Oż, ej, z drugiej strony przejścia jest szkielet.
Gdzie jesteś po...
Nie nawala.
I zaraz, jak cię znajdę, to jakby było, że cię mogę zabić, to bym cię zabił. No gdzie ty jesteś?
Ale nie możesz go zabić.
No, w pewnym miejscu.
Którą... Zabiję cię zaraz.
<laughs> Jak schodzisz już, jak dosyć daleko zeszłeś, to masz takie proste korytarz.
<laughs> Dosyć daleko zeszłeś, o ja.
To tam jest takie zejście w bok.
Chuj, Kij ci w oko jestem, dawaj.
Masz.
No, co tam, co to jest? Slimy?
Sam że się slim.
No stary, coś tak, tak w fapie.
Wow. Właśnie też tak ten. Chodź poszukamy. W którą stronę?
Daj mi kilofa, a nie żelazo.
Ty! Ej,
Masz
Już
tak w ogóle...
żelazo.
sobie nawet nie zrobię kilofa.
Tak w ogóle to slimebale mi się przydadzą.
Dobra, masz tutaj.
Daj kilofa.
Ja nie potrzebuję kilofa.
Dawaj kilofa.
Dałem ci żelazo.
Dawaj kilofa.
Masz. Łap.
Ja chcę kilofa.
Po co? Masz.
Nie będę ja ci kamienny zrobi i chodź tu, rób to dalej.
Nie chodź tutaj. I właśnie to jest marmur. To białe. Są takie, takie, no.
Przecież każdy wie, jak wygląda marmur.
Nie będę jeszcze nie widział.
Ech.
Yy, chyba mnie wywaliło.
No, me, nie man. Nie man.
No, ale wbiłeś.
Ej, mam nadzieję, że nie, pokaza nie pokazałeś I P.
No. Dobra.
Pokazał, tak?
Hm.
No.
Trzeba ustawić whitelistę.
Będziesz musiał to zamazać.
No.
No. Ustaw whitelistę i będzie...
Zamarzę się, Boże.
Ustawi się whitelistę i będzie.
Wytnę.
No.
Wytnę to, Boże. Zresztą kto będzie wbijał, weź, czekaj, to...
Hmm, weź to. Po co?
No to to fajnie.
Yy.
<laughs>
Po prostu wytnę w edytorze, a wy jesteście.
No, ale...
Nie moja wina, że Minecraft coś wiksuje.
To mi wszystko ostatnio fiksuje.
A, a jakbym zrobił pauzę nagrywania, to bym niechcący puścił shift, by się zrobił stop i, i potem by była wielka, jedna wielka dupa.
Co tu robi łuk w ogóle coś?
O, widzę uzbrojonego zombiaka i szkieletona. O, a po dwóch stronach tego lawa.
Yy. Kurde, mam tam towarzystwo, ale chwilę, od razu zgarnę stony.
O, jest tu nie ma?
Co?
O nie, Kordek tu jest.
Gdzie ja jestem?
Chodź tutaj do góry.
Bawię się w mudzinka.
Ha, ha, ha.
Chodź tutaj do góry do mnie.
Nie no dobra, nie jesteśmy rasistami, nie? No, no.
Ty jesteś.
No ale... <laughs> No nic. Trudno.
Kurde, to jest kobl.
Ty, Patryczek, masz kobla? Zatkaj tą wodę, bo mnie zaczyna irytować.
Już, już. Niedużo, ale coś mam.
O.
Ej, chodź. Tutaj. No.
Co, gdzie?
Tam jest coś cenniejszego.
O, nie to.
Mówisz?
No.
Ech.
Ło, co to za złoże? Duże.
Tam jest.
Co cennego? Gdzie?
No, nie zasłonię. Tam.
Ty złoto. A, spadłem.
No nie. Wodą sobie do góry potem.
Patryk, czemu mi dałeś kilo, który już prawie nie ma H P?
Bo miałem jeszcze jeden tutaj.
No, no super.
A ty przecież wracałeś i tak do miasta, tego miasta.
Do miasta, <laughs> tak, do miasta.
No, no, <laughs> no powiedzmy.
Na centrum wracałem.
<laughs> Autobusem.
O nie, tramwajem.
Hmm.
Dajesz.
Co? Co?
Holo, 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 holo.
Widzisz, jakie fajne przejście zrobiłem?
Ej, ośmiornica mnie może wsysnąć.
Nie.
Nie.
Szkoda.
Tu i tu.
Weź, znowu spadłem do jakiejś otchłani czarnej dupy.
Ty, za...
O, slim.
Ty zawsze wpadasz do czarnego czegoś, co nie ma końca.
I to duże slimu.
A czy duży slim nie może cię znokautować przypadkiem?
Może, a już rozwaliłem małego. Ej, weź mi pomóż.
Zara, ja tu kopię.
Dobra, daję radę.
No.
O kurde, wyszły trzy
Au!
Jasne.
małe.
Ty, ilu idzie? Jezu. Dobra.
Nie, dobra, teraz wyszły małe.
Klepać ich, klepać.
osiemnasty level.
Ile masz slimeboli?
sześć.
Ile?
sześć.
No.
A ja mam drugi, bo wam buduję dom, frajerze.
No dobra, dobra, dam ci trochę levela.
Nie chcę.
A ty masz kogoś story?
Ósmy.
Ja będę enchantował coś. No jeszcze cię parę trzciny do tego przydałby się.
Ty, tu gdzieś strzela ktoś.
Tam na dole jest szkielet i zombiak uzbrojony w złote rzeczy.
Tam, tam, tam. Kordek, liczysz czas nagrania?
No.
Bo mi się nie chce.
Nagrywamy dwa po dwadzieścia teraz?
No, można. Znaczy zależy. Czy nie, no, no. Chyba się wyrobię jeszcze.
A, jeszcze tam jest creeper.
A! No, fajnie, żeś mi powiedział.
A, właśnie o tym mówiłem.
Prawie mnie wysadził, ale tam jest creeper. No.
Dawaj.
Ktoś we mnie strzela, weź mnie osłonij.
O, a gdzie jest to drugie?
Hmm. Masz pochodnie? I tu creeper jest.
E, no. Gdzie? Aha, o Jezus. Dobrze, że idzie do ciebie.
No bardzo dobrze.
Bo...
To co my nie, nie mamy kobla? Ale my biedne jest, jest, jesteśmy.
Nie!
<laughs>
Tu jest lawa.
Wraca.
Lawa. Boże. Więcej lawy.
Dobra, dobra, rozwalę go.
No nie, nie ma to jak woda i lawa koło siebie.
Tego na lawę wrzucę.
W siebie nie wrzuć. O. Kwarc.
dziewiętnasty. Jej.
No jak się tak nie chwal, Boże. <laughs>
Boże, leveluję jak w Tibii, kurde. Co my tu mamy? I znowu słyszę fapanie slime'ów.
O, W dół czy w górę? W górę.
Kordek.
A co ja radar jestem?
Kordek.
Co?
Głodnemu chleb nosi.
No, ale slimy fapią.
Jasne.
No a nie?
Cholera.
Robimy spawna slime'ów.
No. Ale najpierw rozwalę te.
Co? No, chociaż przydałby się diament. Co to jest? U.
Tak jakby nade mną było.
Boże, tych stąbików to...
Co masz?
No nie mam kobla, a nie mam ani stone bricków, ani nic. Jestem w czarnej dupie.
Znowu to mówisz. Znaczy...
To nie jest przekleństwo. Czarna dupa to takie słowo odpowiadające, że... że...
Jest ciemno. <laughs>
<laughs> że jesteś w czarnej dupie i tyle.
Mm. Dobra, kopiemy ci tu kobla, bo rozpaczasz strasznie.
Albo zróbmy ten.
Co?
No.
Ej, Korduś, co to jest?
No, ten co produkuje kobla.
Co? Co to jest? To jest, to jest ul.
To widzę. Aha, to rozwalić?
Nie, nie rozwalaj.
Czemu?
Bo ta pszczoła się może przydać.
Mm-mm.
Co można?
Ta pszczoła się może przydać.
Gdzie są te slimy?
Hmm.
O, widzę Niemena.
O, jeszcze dwie i pół minuty. Uuu.
O, znalazłem slimy.
Jak ja w tym odcinku nie, tej platformy nie dokończę, bo przecież te stone bricki to o Boże.
Korduś, chodź tu do mnie.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? Ej.
Tych stone bricków trzeba będzie od razu zrobić podobne w domu, bo nie na marne to poszło wszystko.
Kolejna część kopalni. Rozwal tamto.
Ej, tu jest slime, który fapie.
No, a ja tutaj oświetlam dalej.
Ej, tu też mi oświe...
A tutaj jest kwarc.
Jestem w czarnej chacie.
Dobra, chwila. Tu doszłem do końca. Oświetlone. Tylko jest dużo ten. Stój tam już trochę to światło.
Ej, jaką chatkę chcecie? Z czego? Ja bym stawiał na drewno jakieś.
Masz do wyboru drewno, bazalt, marmur, dużo w ogóle wszystkiego.
Właśnie, muszę ogarnąć, jak to wygląda.
Ba- bazalt to masz tam wulkan.
Dobra, zbierajcie kobla, a nie.
Zebrać ci bazaltu trochę?
Dobra, to ja idę zbierać kobla i od razu zrobię jakiś tunel albo coś.
Ty, Patryczek, zbieramy marmur.
Ja idę zabijać.
Marmur zbieramy.
To bierz, ja tu oświetlam. I kolejne slajmy słyszę.
I potem... Co?
O, tu mam kolejnego slajma.
Dobra.
Jak?
Ej, a co to takie?
Co? Ty możesz...
Takie, kurde, fioletowo-niebieskawo-białe?
Jak się nazywa?
Nie wiem. A, i wylatują z tego...
Ty, strasznie duża ta kopalnia.
Czekaj. A szafir!
Ale z tego level leci. Ja tu jest.
No.
To jest. Tin ore.
Ej, wiecie co? Trochę nudny ten odcinek będzie. Tylko kopię, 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 kopię.
No.
Mogliśmy sobie nakopać i budować, albo nie wiem, wybudować i po...
No dobra, ale jak już nakopiemy tego sporo, to się nada.
Właśnie, teraz nakopiemy, a już czwarty odcinek zaczniemy od czegoś sensowniejszego.
No nie, od, jak zbudujemy dom, to zaczniemy coś sensownego robić.
No to ja będę budował w czwartym.
No.
No, no to nagram.
Mówisz? Ej, żegnamy się jakoś czy nie? Bo już jest piętnaście sekund.
No. No to by było na tyle w tym odcinku. Jest to już trzeci odcinek z tej serii. Yy, podobało się, yy, zalajkuj, zasubskrybuj. No.
Oczywiście mnie też. No. To...
No ja też właśnie będę dawał w opisach twoje, twoje konto.
O, fajnie. No to by było na tyle, nie?
Yy. No więc pozdrawiamy i żegnamy.
No.
No.
No to ja się żegnam na razie.
Cześć.
Narka, nara się ma, pa.